Hejka, dzisiaj porozmawiam z wami o miłych komentarzach, a o hejcie z hobby horsingiem. Moim zdaniem na pewno milsze jest takie zachowanie, tak jak tutaj koleżanka typeczka powiedziała, że po prostu miło się ogląda moje filmy, że jestem najlepsza na świecie, na YouTubie i że jest na pierwszym miejscu. To jest miłe, ale em, jeśli chodzi o hejterów, to jeżeli macie coś, na przykład nie lubicie mnie, hejtujecie mnie za to, że jestem hobby horsiarą, koniarą, czy za coś jeszcze innego, no to po prostu musicie pisać i ranić. Nie wystarczy po prostu chociażby powiedzieć, że, że po prostu zatrzymać to, nie mówić. Wy, po prostu sobie zatrzymać to w sobie i nie mówić i nie sprawiać takiej ogromnej przykrości innej osobie. Halo ludzie! Halo hejterzy!